Witajcie w kolejnym odcinku W O T News. Co w tym odcinku? Zmiany w taranowaniu. Co dalej z E V czterdzieści dwa zero dwa? Niepewny los E dwadzieścia pięć. Kiedy rebalans perków? Numerki patchy oraz to, co wszystkich interesuje, Havoc. W takim razie przechodzimy do punktu pierwszego. Na chwilę obecną podstawowymi parametrami określającymi uszkodzenia, które robimy podczas taranowania, była masa czołgów, prędkość czołgów w momencie zderzenia, czy czołgi miały zamontowaną osłonę przeciwodłamkową oraz czy załoganci mieli umiejętność pod nazwą kontrolowane uderzenie, grubość pancerza w punkcie kolizyjnym, obecność ekranów przeciwkumulacyjnych lub pancerza warstwowego. Patch dziewięć cztery wprowadza nam jedną dosyć znaczącą zmianę. Do mechaniki taranowania zostaną wprowadzone pewne zmiany. Aby uczynić ten manewr bardziej realistycznym, znacznie zwiększony zostanie wpływ grubości pancerza w miejscu zderzenia. Z tego powodu będziecie powodować większe uszkodzenia, jeśli uderzycie we wrażliwe miejsca pojazdu przeciwnika przodem swojej maszyny niż przy zderzeniu czołowym. Dodatkowo podczas taranowania przeciwnika mocno opancerzonym przodem swojego pojazdu otrzymacie mniej uszkodzeń. Jednym słowem, dodatkowo brane będzie pod uwagę to, czy uderzycie, w jaki sposób uderzycie swoim pojazdem w pojazd przeciwnika. Mniej zadacie mu obrażeń, jeżeli uderzycie go w twarde miejsce, więcej oczywiście w mie-, w miejsca miękkie. Teraz będzie to dodatkowo obliczane. Nie będzie tylko tak, że zabieramy mu tyle i tyle. Teraz będzie to uzależnione właśnie od grubości pancerza. Co dalej z F V czterdzieści dwa zero dwa? Jak wiadomo, Wargaming już nosi się od pewnego czasu za zlikwidowaniem tego medium tanka dziesiątego poziomu brytyjskiego, jako że uważa go za pojazd niehistoryczny. Dlatego też już chodziły od pewnego czasu słuchy, że zostanie on wprowadzony na ósmy poziom jako medium tank premium. Co się okazuje? Wargaming wprowadził go do, aktualnie do supertestu. Są jakieś takie już pierwsze założenia na temat tego czołgu. Cena jedenaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt golda. To jest cena na razie wrzucona tylko i wyłącznie jako ciekawostka, ze względu na to, że nie jest to cena, nie jest to cena finalna. Może być odrobinę niższa. Wiadomo, że nie będzie mniejsza niż dziesięć tysięcy, bo tyle kosztuje najtańszy ósmy tier. Zarabiacz nie będzie wyższa niż dwanaście, chyba czterysta, bo tyle kosztuje najdroższy. Sądzę, że gdzieś między tymi dwoma wartościami się będzie oscylować jego cena. Ilość H P. No to będzie miał dużo, sporo mniej, bo tysiąc czterysta, ale wiadomo, jest to ósmy tier.
Bardzo ważna rzecz, którą mu zabierają. Zabierają mu pancerz kadłuba. Na chwilę obecną przód sto dwadzieścia jeden, zostanie mu tylko pięćdziesiąt jeden. Dodatkowo pancerz wieży ze stu dziewięćdziesięciu ośmiu z przodu będzie miał tylko sto siedemdziesiąt albo, albo aż, ale raczej tylko. I po bokach też miał sto dziewięćdziesiąt sześć pancerza, a zostaje mu tylko dziewięćdziesiąt. Także spory, spory nerf, jeśli chodzi o możliwości pancerza. Pancerz oczywiście F A czterdzieści dwa zero dwa przedni był rewelacyjny. Pancerz wieży był zdradliwy. Czasem potrafił wszystko przyjąć, a czasem rykoszetować każdy strzał, nawet od wysokich tierów. Zasięg widzenia delikatnie zmniejszony z czterystu dziesięciu na trzysta dziewięćdziesiąt metrów. Zmniejszona prędkość. To jest bardzo wolny metr. Standardowo, bo jedzie tylko maksymalnie czterdzieści na godzinę. Na tym superteście jeździ już tylko trzydzieści pięć. Także tutaj jest niestety bardzo wolno jak na meda. Dodatkowo zabierają mu najlepszą lufkę, jaką tylko mógł mieć i dają mu taką, znaczy dokładnie zabierają mu sto pięć, natomiast dali mu działo dwudziestofuntowe Gun Type B Barrel. To jest działo, które znają osoby, które przeszły tą linię. Centuriona siedem bodajże jest to drugie działo, także ma ono niezłe parametry. dwieście dwadzieścia sześć penetracji, dwieście pięćdziesiąt osiem na pocisku goldowym, czas przeładowania około siedem przecinek sześć dziesiątych sekundy, celność zero przecinek trzydzieści trzy, to jest naprawdę dobra celność, dwa i cztery dziesiąte czas celowania. Zostawiają mu na szczęście wychyły działa, czyli minus dziesięć stopni plus dwadzieścia stopni w górę, do tyłu, jak wiadomo, on ma bardzo słabe opuszczenie działa, bo tylko minus dwa. Dobrze. Co dalej? E dwadzieścia pięć. Dla wielu osób ukochany Tedek, na chwilę obecną, ukochany zarabiacz, czołg, który daje niesamowity fan z gry. Prawdopodobnie, jeżeli źle pójdzie, to E dwadzieścia pięć podzieli nam los typa pięćdziesiątego dziewiątego, czyli zostanie usunięty ze sklepu oraz z możliwości zakupu go w grze za golda. Czemu? Ponieważ jest za bardzo rozrywkowy, zbyt dużo frajdy daje. Zaczyna się robić coś w stylu typa pięćdziesiątego dziewiątego, że coraz więcej osób zaczyna go kupować, zaczyna nim grać. Nie tylko dla samej kwestii zarabiania, ale też dla kwestii samego fanu z gry, bo do tego ten tank najlepiej się sprowadza. Także nie namawiam was, żebyście się rzucali szturmem do tego, żeby go kupić, ale być może jeżeli się te pogłoski ziszczą, jeżeli one faktycznie będą miały się ziścić, to wówczas najlepiej byłoby sobie go kupić, nawet bez znaczenia, czy będzie na jakiejś zniżce, czy nie. Być może będzie to kolejny unikatowy czołg w grze.
Kiedy rebalans perków, czyli tak zwana żarówka. Żarówka będzie wprowadzona albo zmiany w, w żarówce, czyli przeniesienie żarówki z dowódcy na radiooperatora będzie dopiero w przyszłym roku. Razem z tym nastąpi ogólny rebalans perków. Natomiast devsi raczej nie będą zwiększać jakby znaczenia perków w grze, ze względu na to, że promowałoby to tak naprawdę tych graczy, którzy mają znacznie więcej perków na swoich czołgach, aniżeli tacy gracze początkujący. Ewentualnie ci, którzy mają dużo zarabiaczy i będą w stanie sobie doszkolić załogę, mieliby wówczas jakby większy bonus do tego, żeby tą załogę szkolić. Czołgi ich byłyby znacznie, niby takie same dwa czołgi, byłyby znacznie lepsze w stosunku do tych, którzy mają te czołgi i tych załogantów z mniejszą ilością perków. No dobrze. Następna rzecz. Numerki patchy. Powiem tak, Wargaming od samego początku podawał nam numerki patchy zero, zero, sześć, zero, siedem, zero, osiem, później było zero, osiem, dwa, trzy. Następnie nagle nic tego nic owego wprowadza nam oznaczenie dziewięć zero, co jest nie do końca prawdą, ze względu na to, że powinien dalej kontynuować tę, tę kwestię zero. Wargaming wpadł kiedyś na genialny pomysł, że wprowadzając już oznaczenie typu dziewięć zero nie będzie ciągnął tego tak jakby wersji beta, bo wiadomo, że gry, które są do wersji jeden zero są jakby w fazie beta, czyli nie są do końca w pełni takimi pełne, pełnoprawnymi grami. Dlatego Wargaming zmienił sobie na wersję dziewięć zero, ale nie o tak naprawdę nie wiadomo będzie, co się stanie, jeżeli będzie na przykład patch dziewięć dziewięć. Kiedy on będzie? Możliwe, że w przyszłym roku, ponieważ w tym roku jeszcze ma zostać wprowadzony patch dziewięć pięć. Możliwe, że zaraz na, na samym początku przyszłego roku będzie wprowadzony patch dziewięć sześć. Natomiast nie wiadomo, czy jeżeli wejdzie patch dziewięć dziewięć, następnym patchem będzie jeden zero, ponieważ no, jeszcze chyba tego nie, nie określili. Czy dalej ciągnąć zero dziewięć, czy już ciągnąć wersję, wtedy już ciągnąć jakąś wersję dziesiątą. Taka mała moja dygresja. Co dalej z Havokiem w World of Tanks? No i tutaj się zaczyna problem. Tak naprawdę Havok, zalążki Havoka mamy już na nowej mapie Stalingrad. Wygląda to mniej więcej w ten sposób, że zniszczalne budynki są małe, I na tym się skupili ci, którzy są odpowiedzialni za wprowadzenie Havoka. Natomiast problemem jest to, problemem jest to, że w momencie, gdy zaczynają niszczyć duże budynki, zaczyna się problem z optymalizacją gry i wówczas gra ma duże problemy z jakby z płynnością działania. Dlatego też tak się tak wszystko odwleka, dlatego też mamy takie niewiadome, jeśli chodzi o Havoka. No cóż, zobaczymy tak naprawdę, czy spełnią się obietnice devsów, czyli że Havok będzie wprowadzony w wersji dziewięć sześć oraz to, czy nie spowoduje to znowu jakichś dużych problemów, że nie stanie się to samo co z wersją dziewięć zero, która miała wprowadzić nam nowości, a naprawdę wprowadziła mnóstwo błędów. Pewnie tak będzie. Dobrze, nie będę przedłużał już tego odcinka. Mam nadzieję, że taka forma Wam bardziej odpowiada i że zaakceptujecie. Napiszcie o tym pod filmem, czy w ten sposób mogą być takie krótsze filmiki, bardziej zwięzłe, bez rozgadywania się. Dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia.